Witajcie fani LEGO, oglądacie kanał Patrzaj to, a dzisiaj będzie taka luźna pogadanka. W sieci pojawiły się zdjęcia najnowszej piętnastej serii minifigurek, serii, która ma pojawić się w roku dwa tysiące piętnastym. No i ludzie, <clears throat> no i wygląda to w ten sposób, że wszyscy załączają zdjęcia na fejsach, na YouTubie i tak dalej, i tak dalej. No ja, jak to ja, posunę się o krok dalej, czyli zafunduję mój komentarz. Zafunduję mój komentarz, omówię te minifigurki. Wiem, że to lubicie. Wiem, że lubicie posłuchać, co mam do powiedzenia. No i ja jestem z tego bardzo szczęśliwy. No więc tak wyglądają te minifigurki. To jest y, mm, render w najlepszej jakości, jaki znalazłem. Tak, to jest render, to jeszcze nie są zdjęcia minifigurek, tylko to jest dopiero grafika poglądowa, podglądowa. Wszystkie szesnaście minifigurek, ale przyjrzymy się im z bliska. I teraz tak, co my tu mamy? Co my tu mamy? W pierwszej kolejności, w pierwszej kolejności widzimy tutaj jakiegoś latającego, mitycznego wojownika. Bardzo mnie się podoba taki ni to anioł, złoty jakiś taki, no ciekawy, ciekawy. Bardzo mm, w, kojarzy mnie się z, z R P G-ami. Bardzo fajne nakrycie głowy. No ciekawa, ciekawa minifigurka. Niestety ten złoty wygląda tutaj rewelacyjnie, a, a jak będzie wyglądać w rzeczywistości, to o tym, o tym wiecie. O tym już, o tym już wiemy, jak ten złoty będzie wyglądać, że on pięknie wygląda na tych renderach. On pięknie wygląda na zdjęciach, jest, jest dopracowany, jest lśniący. No a jak otworzymy tą saszetkę, no to zobaczycie wielkie G. Druga minifigurka, oto ta, ta kobiecina, ta fajna kobiecina, która dzierży w ręku przyrząd do łapania zwierząt. Co jest najważniejsze dla mnie w tej minifigurce, to jest ten skunks. Genialny. Pierwszy raz widzę takiego skunksika. No, jest, jest moc. Sama minifigurka, widzę, że ma jakieś odznaczenia, jakieś plakietki, więc jest albo mm, pracownikiem, jest, jest albo, że tak powiem, hyclem, czyli jest to albo hycel, albo może jakiś pracownik, może jakiegoś parku narodowego. No ale myślę bardziej, że to jest hycel, po prostu hycel, który czai się na biedne zwierzęta pamiętające się po mieście. Druga minifigurka, laserowy robot. Szału nie ma. To wszystko widzieliśmy w innej kolorystyce.
No, powiem wam, że nie, nie dziękuję. Nie dziękuję. Więcej nie <laughs> będę omawiać tej minifigurki. Od po raz kolejny to samo. Po raz kolejny to samo. I czwarta minifigurka. Dla mnie rewelacja. Dla mnie rewelacja. Woźny. Woźny sprzątacz. Genialny tors. Genialne nóżki. Moja ulubiona czapeczka. No proszę ja ciebie, kij. No to jest jakaś, jakiś mop, ewidentnie mop i wygląda to, i wygląda to przepięknie. Ta minifigurka wygląda przepięknie. Szara czapeczka, no, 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 fajnie, fajny motyw. Można ją wykorzystać później w jakichś takich wojskowych mocach. No, ciekawe, ciekawe, bardzo ciekawe. Piąta minifigurka to jest jakiś włamywacz, a dokładnie włamywaczka. W ręku ma jakiś diament. Fajna główka. Włoski bardzo mnie się podobają. Kombinezon. No, minifigurka fajna. Minifigurka fajna, ale, ale nie jest to coś, co trzeba mieć. Szósta minifigurka. I to jest minifigurka, którą trzeba mieć, którą, którą trzeba mieć w swojej kolekcji. Farmer. Farmer, ale nie byle jaki farmer. Nakrycie głowy znamy, może nie w tym kolorze, tylko w brązowym, bo takie nakrycie głowy miał między innymi Strach na wróble. W ręku, w ręku ma widły. Kiedyś ekstremalnie rzadkie widły, teraz pojawiają się bardzo, bardzo często. Torsik i nóżki. Zobaczcie, tutaj jest inny kolor niebieskiego. Jak to będzie wyglądać w praktyce? Czy ten torsik będzie właśnie w takim odcieniu niebieskim, czy może nóż, nóżki będą jednak turkusowe, tak jak, tak jak na, na torsiku? No tego nie wiemy, no ale to jest najważniejsze w tej minifigurce, w tej saszetce z tą minifigurką, to jest prosiak, to jest ta wspaniała łaciata świnia i ja już zacieram ręce. Ja już zacieram ręce, żeby, żeby jak najwięcej tych prosiaków wymacać, jakkolwiek by to nie brzmiało. Yy, siódma minifigurka, równie fantastyczna w mojej ocenie, jest to astronauta z starym, nieśmiertelnym logiem Classic Space. No proszę ja was, genialne, genialne, genialne. Szybka, będzie złota. Jestem pewny, że to będzie, ona tutaj wygląda bardziej na żółtą, ale ja myślę, że będzie złota, taka wiecie, ala astronauta. Nic, nic specjalnego, butla z tlenem znana doskonale, bo już widać tutaj po kształcie, chyba że nas zaskoczą czymś nowym, ale wątpię. Chorągiewka z nadrukiem, bo w minifigurkach nie ma naklejek. Jeśli tu będzie naklejka, to ja składam reklamację. Tu nie ma być naklejki, to ma być nadruk. I proszę ja was, To wygląda, to jest moc, to jest genialne, to jest genialne, fantastyczne. Ciekawy jestem, czy, czy gdzieś na tym skafandrze pojawi się jakieś imię tej postaci. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie, bo takich minifigurek zamierzam mieć kilka. Zamierzam mieć kilka, bo no ja lubię space, ja lubię space. Ósma minifigurka, Mroczny Rycerz. Mroczny Rycerz i co ja tutaj mam do powiedzenia? No przede wszystkim widzimy, że w ręku trzyma Morgenstern. Do tego ma bardzo ciekawą tarczę z bardzo ciekawym nadrukiem. Jestem przekonany, że to jest jakiś niedźwiedź, raczej niedźwiedź, nie żaden wilk, ale niedźwiedź. Ciężko to widać. Ciężko to widać, no ale raczej jest to, raczej jest to niedźwiedź. Tak myślę, że jest to, jest to raczej jakiś mroczny, mroczny niedźwiedź, bo, bo ma te takie czerwone oczy, może jakiś nawiedzony, nie wiem, nie wiemy tego. Co tutaj dalej mamy? Co tu dalej mamy? Dalej mamy kolejną rewelacyjną minifigurkę, Satyr. Jak ja zobaczyłem Satyra, nazwę, nie, nie minifigurkę, tylko nazwę w przecieku, że będzie Satyr, byłem przekonany, że nakrycie głowy będzie takie jak w Gargulcu. Tutaj raczej mamy coś nowego. Raczej nie jest to nakrycie głowy z gargulca. No fajnie, fajnie prezentuje się. Buźka, nakrycie głowy, no te uszy są genialne. Torsik też, torsik też, ale co jest najważniejsze w tej minifigurce? Nie, nie, nie flet. Najważniejsze są nóżki. To jest nowy kształt nóżek. No, tutaj akurat tego tak za bardzo nie widać, ale one będą, one będą tak fajnie wygięte, takie wiecie, takie, takie zwierzęce, takie sarnie. No, zobaczycie, zobaczycie zresztą, jak to wygląda, jak, jeśli pojawi się gdzieś jakaś recenzja, jakieś przecieki, no to będziecie zafascynowani tym, co zobaczycie. To jest coś, coś fajnego, coś, coś, co trzeba będzie mieć. Kolejna minifigurka, no to jest rekin. To jest gościu w przebraniu rekina. No tutaj ewidentnie Lego leci na, <laughs> na fali Shark Tornado. <laughs> No, rączki fajne, rączki fajne. Bardzo mnie się to podoba, że nie ma standardowych rąk, tylko tak jak w przypadku kurczaka zastąpiono czymś wyjątkowym, czymś niepowtarzalnym. Tak jest tutaj, mamy nie, jakieś płetwy niepowtarzalne, które dotąd się nie pojawiały nigdzie indziej. Jest moc, jest moc, kochani, to mnie się podoba. To mnie się podoba. Ta minifigurka jest dla mnie czymś równie obowiązkowym, jak, jak te, które wymieniłem wcześniej. No, no i kolejna minifigurka.
Jedenasta bodajże. To jest, to jest królowa. To jest królowa. Były przecieki, że będzie tam taki klocek duplo, czy też Lego podobny, stary, stary, z, znany z Fabulandu. No, ale z tego co widzę, on jest zaokrąglony, on jest na, na krawędziach zaokrąglony, więc to nie jest ten sam klocek, jest to coś całkowicie no, nowego, jest to całkowicie nowa forma i miejcie nadzieję, tak jak ja, że to, to jest, to, to jest forma zrobiona specjalnie pod minifigurki, że to nie jest ogólnodostępny klocek, tylko e, znaczy klocek ogólnego przeznaczenia, tylko e, właśnie takie nóżki, sukienka z, e, zrobiona pod, pod minifigurki. Tam nie będzie standardowych studów, tylko tak jak w przypadku nóżek legowych, dłuższe, dłuższe takie zaczepy, żeby wpiąć się głęboko w tors, żeby to nie, nie odpadało. Mam nadzieję, że właśnie tak to rozwiązali, no z myślą o, o Nexo Knightach. Dwunasta minifigurka. No to jest jakiś zapaśnik, jakiś wrestler. W ręku ma puchar, który doskonale znacie. Włosków nie kojarzę, chyba że to są te same włoski, które miał tam jakiś żołnierzyk wcześniej, tylko że on miał z tyłu, tylko że on miał z tyłu jakąś wstążkę, coś takiego, ale możliwe, że to jest coś nowego. Raczej, raczej myślę, że to, są, że to jest nowe nakrycie głowy. No, dla mnie, dla mnie jest to średnia minifigurka, niczym mnie nie zachwyta, nie zachwyca. Nakrycie głowy może być ciekawe, może być ciekawe, ale niekoniecznie. Główka, z tego co teraz tu widzę, nie za bardzo, nóżki, ojej, nóżki, no właśnie nóżki, coś potwornego. <laughs> No ale zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to będzie wyglądać. Trzynasta minifigurka, trzynasta minifigurka baletnica. Piękna, piękne włoski, fajne włoski z nadrukiem, spokojna twarzyczka, spokojna buźka, pogodna buźka, fajny torsik. No i to, co jest pod torsikiem, to jest ta spódniczka. Spódniczka, która nie jest materiałowa, tylko jest klockowa. To jest coś, na co ja czekałem. Mam nadzieję, że będą pojawiać się właśnie takie elementy w różnych kształtach. Te materiałowe nie za bardzo mnie, mi odpowiadają. No, żadnych akcesoriów tutaj nie ma, ale nakrycie głowy jest fantastyczne. Reszta też niczego sobie.
No i kolejna minifigurka. Kolejna minifigurka to jest jakaś, jakaś Indianka. Ewidentnie Indianka, która trzyma w ręku swoje dziecko. Małego bobasa legowego. To jest coś nowego. To jest coś, czego nigdy wcześniej nie widziałem, czego wy też nie widzieliście. No torsik bardzo bogato nadrukowany, szczegółowo, pięknie. Buźka też z jakimiś tutaj barwami wojennymi. I to, co mnie się podoba, to są pióra. Pióra, tutaj ten pióropusz, który, który jest nadrukiem. To jest coś, coś ekstra. To jest coś fenomenalnego. Minifigurka zapowiada się bardzo fajnie. I mało tego, ona ma coś na plecach. Ona ma coś na plecach. Podejrzewam, że zaczep. Podejrzewam, że jest tam studowy zaczep, aby tego tutaj jegomościa zaczepić sobie tutaj z tyłu. Bo widzicie, ewidentnie ma coś na plecach. Nie wiemy co, ale podejrzewam, że jest tam właśnie zaczep na, na stud, żeby tego bobasa sobie nosić na plecach. No chyba że jest tam kołczan. No ale w takim razie, skoro jest tam kołczan, gdzie jest łuk? Ja obstawiam, że będzie tam właśnie zaczep z studem. Kolejna minifigurka, która całkowicie mm, jest mi obojętna, to jest jakiś gościu w, w stroju do wschodnich, do wschodnich sztuk walki, co, co się przyznaje, nie wiem jak się nazywa to nakrycie głowy, ale fajnie, że jest y, pokolorowane, że ma, że składa się z trzech, z trzech kolorów, y, że nie jest to mono, coś monotonnego. Wygląda to fajnie, ale jest olbrzymie, jest duże i widziałem coś podobnego, widziałem coś podobnego, więc, więc tym mnie, tym mnie ta minifigurka nie zachwyca. Do tego miecze, do tego miecze w takim cielistym, piaskowym kolorze miecze. No, katany, zaraz tutaj będziecie pisać, że to są katany. Nie lubię, nie lubię, nie przepadam za wschodnią kulturą, za, za Japonią, za, za Chinami. Nie są to moje klimaty, więc ta minifigurka jest mi jak najbardziej niepotrzebna i, i pomimo tego a, przeskoczyłem, straszliwie przeskoczyłem Mrocznego Rycerza, no ale zaraz do niego wrócę, muszę do niego wrócić, a może zrobię to teraz. Mroczny, mroczny Rycerz o wiele bardziej podchodzi mi niż, niż to tutaj, niż tego tutaj jegomościa z dwoma katanami. Co, czego nie wspomniałem o, o rycerzu, to są te jego tutaj naramienniki. Coś fajnego, widzę, że to jest taka forma, to nie są płaskie naramienniki, tylko oj, wygląda to fajnie, taka narzuta może coś ala, ala misiek. No, zobaczymy jak to wygląda. A może jest, są to całe, całe materiałowa mm, Pelerynka, taka, no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem, ale wygląda, rycerz wygląda fajnie. Rycerz wygląda fajnie i nie wiem, dlaczego tak szybko przeskoczyłem. Nie mam pojęcia, dlaczego tak szybko z niego przeskoczyłem. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Gościa, który ma ewidentnego niefarta. Gościu z niefartem, ale za to z fantastycznymi y, kulami. Te kule, no to jest coś pięknego. To jest coś pięknego. No szkoda, że mu się coś takiego przytrafiło. Szkoda, że nie są w brązowym kolorze, tylko takim srebrno-szarym. Ale mam nadzieję, że pojawią się i w brązowym kolorze. To jest element, który można będzie wykorzystywać oj, do różnych celów. Jest potencjał, jest ogromny potencjał. Do tego noga w gipsie. To jest już ta nóżka. Mam nadzieję, że to już jest ta nóżka składająca się z dwóch plastików i jest dookoła dwukolorowa, a nie tylko z nadrukiem, więc w tym przypadku, w tym przypadku jestem po prostu zaczarowany tą minifigurką właśnie ze względu na tego biednego kulaska <laughs> lewego. Buźka też, jakieś limo, plaster, na głowie bandaż, no i przewrotny nadruk. Ten banan, ta skórka, skórka banana mówi sama za siebie, że to jest jednak ofiara losu. Ofiara losu, ale minifigurka jak najbardziej na plus. No i tak, kochani, takie podsumowanie. Na pewno nie będę chciał zrecenzować wszystkich minifigurek. Nie zrobię tego. Wiem, że już część z was się cieszy. Wow, nie będzie minifigurek, nie będzie codziennie minifigurek, za to będzie pewnie coś innego. Nie, w takim razie niczego nie będzie. Niczego nie będzie, będą odstępy. Najczęściej odstępy będą dwutygodniowe między recenzjami lub trzytygodniowe. No niestety, no niestety widzę, że jeśli pojawiają się częściej te, mini, te recenzje, te moje materiały, nie jest, nie przypasow-, nie, nie podchodzi wam to, więc tym bardziej nie będę was terroryzować codziennikiem z minifigurką. Nie ukrywam, dla mnie jest to, jest to ogrom roboty, to nie jest tak, że wrzucam sobie materiał i tyle, i pozamiatane. To trzeba obrobić, to trzeba wrzucić, to trzeba renderować. Ja muszę się nagadać, a wyniki są jakie są. Są marne, są marne, dwieście wejść, to nie jest to, to nie jest to. Szkoda mojego ca-, szkoda mojego czasu, mogę się zająć w tym czasie czymś innym. Cokolwiek by to nie było. Więc w tym przypadku omówię kilka minifigurek, yy, pięć bodajże. Zresztą zaraz podliczymy. Zaraz podliczymy te minifigurki, które mnie najbardziej podobają się. A na pewno najbardziej podoba, <laughs> raczej kurczę, najbardziej. A co mnie się podoba? Co mnie się podoba? Przede wszystkim Hycel, pani Hycel, no super, super ze względu na skunksa, y, torsik.
Fajne, czyli mamy jedną minifigurkę. Druga minifigurka to jest woźny. Rewelacja, rewelacja. Trzecia minifigurka, farmer. Coś rewelacyjnego, pięknego. Astronauta. Musi być astronauta. Już mamy cztery. Cztery minifigurki, które na pewno będę musiał mieć w swojej kolekcji. Później mamy numer pięć, czyli człowieka w przebraniu rekina. Ciekawa minifigurka obowiązkowa, bo zbieram tych wszystkich przebierańców. Minifigurka numer sześć to jest kulasek, to jest ten y, jegomość, który no, ewidentnie nie ma szczęścia w życiu. Reszta minifigurek jest mi bardzo obojętna. Jest mi bardzo obojętna i e, nie spodziewajcie się, że je zrecenzuję. No chyba że mnie coś naprawdę napadnie takiego, że no, że podołam, że podołam i zrobię coś wbrew sobie i wbrew wam, kochani, bo wiem, że nie przepadacie za, za tym, kiedy, kiedy te materiały wideo puszczam zbyt często. No myślę, że ja ten materiał mogę już zakończyć. Myślę, że czegoś się dowiedzieliście więcej, może ja wam coś zasugerowałem. No nic, dzięki za uwagę, cześć!